Dzień dobry Państwu. Nie mam mnie na kamerce, co prawda, ale tutaj akurat jest to niepotrzebne. Za to po lewej na dole macie, jak widzicie, pad, na którym będzie dokładnie widać, co robię. Omówimy sobie dzisiaj problem, na który napotkałem się również ja i dzisiaj udało mi się go w końcu rozwiązać, ale trochę mi to zajęło. A mianowicie, jak rzucać w NBA 2K21. To znaczy, na początku myślałem, że rzuty zostały tak znerfione, że trudno jest cokolwiek zrobić i w zasadzie nawet zawodnikami typu Lillard, typu Luka Doncic nie mogłem trafić z czystych pozycji. I no, nawet Damian Lillard na swoim oficjalnym Twitterze napisał, że nie potrafi, że do tej pory nie trafił jeszcze free throwa swoim zawodnikiem i takie, o co chodzi. Ale trzeba też zauważyć, że jest pewna rzecz, na którą zwróciłem uwagę w demie. To znaczy, pamiętacie, jak mówiłem, że w demie jak odchylam gałkę przy tym, jak się ustawiam przy postmove'ie, jak odchylam gałkę prawą w którąś ze stron, to widzicie, pojawia się wide right albo wide left i mój zawodnik rzuca takiego kapcia. Widzicie, że to totalnie nie ma szans w ogóle, jakieś airballe lecą i tak dalej, i tak dalej. No i teraz pojawia się rzecz następująca. Są dwa sposoby rzutów w tym NBA. Jest stary sposób, czyli wciskamy kwadrat, trafiamy mniej więcej w pole. Jak trafimy w pole, no to wpadnie albo i nie. Jeżeli trafimy idealnie w tą taką małą kreseczkę, to wtedy trafimy, tak? O, teraz excellent, tak? Okej, możecie sobie tutaj rzucać na przykład, o, spoko, spoko, jest ok, tutaj tylko, że wpada w miarę i tak dalej, i tak dalej. Tylko bierzcie pod uwagę to, że ja mam LeBrona, który ma 97 overalla, czyli coś tam umie generalnie, <laughs> bierzcie to pod uwagę. A patrzcie, jak się męczę, żeby trafić trójkę z otwartej pozycji. Ja wiem, że LeBron nie jest jakimś świetnym graczem, jeśli chodzi o rzuty za 3, ale jak wyświetlimy sobie jego hot zones, to ma tutaj czerwone pole, czyli w teorii powinien trafiać te rzuty, w większości przynajmniej. No i teraz bierzmy też pod uwagę, że jak wejdziemy sobie w opcję, to w settingsach zobaczymy, że mamy ustawiony, o, akurat ja mam ustawiony Hall of Fame i to jest poziom, który mamy w MyTeamie. Jak na przykład sobie wejdziecie na trening, gdzie pokazuję wam komp, jak robić jumpshoty, tam macie ustawiony poziom Rookie, więc jak sobie tam będziecie rzucać, to wam będzie wszystko wpadać. Tak mi się wydaje, że Hall of Fame jest w MyTeamie, przynajmniej skuteczność jest podobna. No i teraz zastanawiałem się, co z tym zrobić i jest drugi sposób rzutu.
I po to tego pada podłączyłem, żeby wam pokazać, na czym on polega. Otóż rzucamy nie kwadratem, a prawą gałką i dajemy prawą gałkę w dół, bo prawa gałka odpowiada za dribbling. Możemy też, jak widzicie, daję w dół i to też jest rodzaj driblingu, ale jeżeli przytrzymamy tą prawą gałkę w dół, widzicie, dzieje się coś takiego. Tylko pojawia nam się napis white right. O co z tym chodzi? Podczas rzutu pojawia wam się miejsce, tak samo jak podczas rzutu kwadratem, gdzie jest szansa na to, że traficie, albo nawet możecie trafić na excellent, tylko że sposób działania jest zupełnie inny. My nie puszczamy gałki w odpowiednim momencie. My podczas rzutu szukamy tego miejsca prawą gałką. Jak zobaczycie teraz na pada i na ten pasek, widzicie? Ja tym steruję i staram się trafić mniej więcej w środek tego miejsca. O. I to jest sposób, który jest o wiele skuteczniejszy. To będzie bardzo nienaturalne dla was. Ja też się dopiero tego uczę. Jak widzicie, no nie chce mi teraz nic siąść, teraz powinno? Nie. Może LeBron akurat nie ma jakiegoś, nie ma nie wiadomo jakiej trójki z tamtego miejsca. Zobaczmy tutaj. No teraz powinno siąść. Ok, nie ma. Jeszcze raz. O, teraz jak traficie na center, to macie excellent. Więc to jest na tej samej zasadzie. Łatwiej jest to zielone pole w ten sposób trafić. Od razu wam mówię. Jak macie takich zawodników typu Luka Doncic, którego ja sobie kupiłem do MyTeama właśnie przed chwilą i miałem Dynamic Duo z Porzingisem. Luka, kurczę, no połowę rzutów mi trafia na zielono tym sposobem, bo podczas tego rzutu macie czas na to, żeby sobie tu wyregulować. O, proszę bardzo. I to wcale nie jest jakoś mega skomplikowane, proszę bardzo, znowu. Widzicie? I jeżeli się tego nauczycie, to macie bardzo dużą szansę na to, że będziecie trafiać trójkę. Bierzcie pod uwagę, że ja teraz rzucam LeBronem, który nie jest specjalistą od rzutów za 3. Podejrzewam, że jakbym wziął sobie takiego Hardena, zaraz możemy zrobić taki test, to ja to będę praktycznie co drugą trójkę trafiał. I podczas post move'ów na przykład wygląda to inaczej. Podczas post move'ów wygląda to w taki sposób, że jeżeli chcemy rzucić z odchylenia w lewą stronę, teraz jak patrzymy na to wszystko, to ja daję prawą gałkę w lewą stronę i półkolem staram się nakierować, widzicie? Trzeba to zrobić w miarę sprawnie, jest to trudne, ale jest to do zrobienia, tak samo w drugą stronę. No tutaj mi się nie udało zupełnie, więc będzie airball. Nie przejmujcie się tym, że będziecie rzucać airbale na początku. Wszyscy ludzie, którzy właśnie próbują tego rzutu, mówią, że na początku no to będziecie prawdopodobnie rzucać jakieś cegły i tak dalej. No spod kosza raczej nieważne jak rzucicie, i tak wpadnie. I w zależności od rodzaju rzutu ten pasek będzie w innym miejscu. W zależności od tego, jak dany zawodnik wykonuje ten rzut, Ten pasek raczej będzie się pojawiał w podobnych miejscach, przynajmniej z tego, co zauważyłem, więc powiedzmy, że jakaś znajomość waszych zawodników będzie powodować, że będzie wam się łatwiej rzucało, bo będziecie wiedzieli, gdzie mniej więcej się spodziewać tego, nie? Ja wiem, że teraz to wygląda tak jakby, o jasne, gada, gada, a wcale nic nie trafia. Uwierzcie mi, zresztą pod koniec tego materiału wrzucę wam fragment meczu, w którym to jest drugie spotkanie, w którym zacząłem korzystać z tej techniki. W pierwszym to robiłem na zasadzie takiej, że uczyłem się tego, w drugim już pomału zaczęło mi to wychodzić i zobaczycie zaraz po tym właściwie, jak ukończyłem ten materiał, gościu zrage quitował, zobaczycie, jak zupełnie odmieniona jest ta gra, bo jak do tej pory ja grałem głównie na wsady i tak dalej, i tak dalej, a teraz zacząłem dużo rzucać i to wpada, to po prostu wpada. A dlaczego tak zacząłem robić? Bo widziałem ludzi, przeciwko którym ja grałem strefą, to oni jak mieli otwartą pozycję, to trafiali za te tróje. Ja miałem takie, wiecie, no raz się zdarzyło, drugi raz, no mogło się zdarzyć, ale czemu on cały czas trafia, a ja nie mogę, nie? No i dobrze. Spróbujmy dla potwierdzenia jakiejś mojej tutaj tezy wziąć sobie pana Hardena, który przynajmniej w teorii powinien mieć te rzuty bardzo dobre. Swoją drogą Lakersi przegrali dzisiaj z Rocketsami. Jeszcze raz, 2KU. Właśnie, jak chcecie sobie potrenować, wchodzicie w Play Now, 2KU, tu macie różne różne rzeczy. Ja akurat wchodzę na freestyle i weźmy sobie Houston. Dawać mi tu Hardena, tylko nie Westbrooka, <laughs> bo z nim to za wiele nie porzucam. I to jest tak naprawdę klucz do sukcesu. Tak samo przy layupach, zaraz wam pokażę. To działa w dokładnie ten sam sposób. Jest to mocno nienaturalne na początku, ale powiem wam, że naprawdę po mniej więcej, nie wiem, po półtora gry, jedną gierkę i pierwszą połowę drugiej już zaczynam kumać, o co w tym chodzi. No i dobra, mamy takiego Hardena, który... O, on ma hot zone pod koszem, to jest ciekawe, no ale nim to akurat powinno lepiej trochę wychodzić. Zobaczymy, czy moja teza się sprawdzi. To akurat jest... No patrzcie. Harden. Okej. O, no już myślałem, że wpadnie. Ciekawe, no patrzcie. To nie znaczy, oczywiście, to nie znaczy, że będziemy rzucać trójki tak jak w 20, tak? Bo no bo tak nie będzie. O, teraz weszło. Najskuteczniejsze w tym wszystkim jest to, że łatwiej jest trafić w to zielone pole, a to jest gwarancja sukcesu poniekąd, nie? I o właśnie. I co jest ważne też, nie puszczajcie tej gałki zaraz po tym, jak Harden odda rzut. Patrzcie, ja ją trzymam, nawet jak piłka już leci, wy możecie dalej starać się trafić w to zielone. To jest bardzo istotne. Czyli nawet jak wam zejdzie strzał gdzieś tu, to możecie, o widzicie? Trafiłem po drodze. Znowu, zejdzie mi gdzieś tam strzał. Okej, teraz się nie udało, nie? Ale możecie podczas tego, jak ta piłka jeszcze leci, korygować ten rzut. Co jest w sumie dziwne, ale no patrzcie, Chwilę porzucałem Hardenem i patrzcie, jak to wygląda. Praktycznie każdy rzut jest teraz na zielono i teraz jak powiedziałem, no, proszę bardzo. Czyli da się to wyćwiczyć. Teraz mi akurat nie wyszło, ale wpadło. I to jest zdecydowanie skuteczniejsze, przynajmniej na moje oko jak na razie, niż rzut kwadratem. Patrzcie, no mówię, no połowa trójek siedzi. No, patrzcie, jak to wygląda. To jest zupełnie inna rozmowa w tym momencie, zupełnie inna gra i w zasadzie ludzie, którzy o tym nie wiedzą, będą przegrywać, będą dostawać łomot, bo nie będą wiedzieli, dlaczego nie trafiają. Patrzcie. Patrzcie, jak to wszystko siedzi. I to właśnie chodzi o to, że ja też to pokazuję wam na żywo. To nie jest tak, że ja nim ćwiczyłem wcześniej. Patrzcie, ile trójek pod rząd już rzuciłem na zielono. To jest chyba szósta, siódma już? Zobaczymy, ile mi się uda. No, idziemy na rekord. Okej, to już chyba nie wejdzie. No dobrze. No to wydaje mi się, że to był wystarczający przykład tego, jak to wygląda. Pokażę wam jeszcze z layupami, jak to jest. Otóż, jak wjeżdżamy pod kosz i na przykład chcę zrobić Eurostepa, nie? Widzicie? Jest dokładnie ta sama zależność. Czyli ja wchodzę Eurostepem, czyli daję w tym przypadku prawą gałkę, w prawo gałkę, chociaż to nie zawsze wychodzi, bo to właśnie widzicie, czasami on idzie na prawą rękę, czasami robi Eurostepa, może za późno zrobiłem, teraz idzie na prawą rękę. W każdym razie przy layupach musimy, przy wsadach tego nie ma, ale przy layupach musimy robić dokładnie to samo, czyli podczas tego layupa, trzymając gałkę, nakierowywać go na właściwe tory, że tak powiem. I przy wszystkim, przy rzutach to samo. No i widzicie, patrzcie, jaka to jest zupełnie inna gra, jak teraz mamy takiego Hardena i wszystko wpada. Gramy na Hall of Fame i wszystko wpada, bo jestem nagle w stanie trafić wszystko na zielono. Dobrze, pokażę wam teraz jeszcze krótko materiał z tego, jak wygląda to podczas spotkania, gdzie uprzedzam, no nie mam nie wiadomo jakich gości, mam gości po 86, 80, tam Luka Doncic teraz wszedł na 90 overalla, tak, czyli to już powiedzmy już jakaś gwiazda u mnie. I zobaczycie, jak to wygląda. Ja też się dopiero uczę nim grać, bo zagrałem nim właśnie to jedno spotkanie, to jest pierwsze jego spotkanie. Tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem i mówię, nie zrażajcie się, trenujcie. Trenujcie, bo jak widzicie, to jest do opanowania. Ja się tego uczę dopiero od 20 minut i widzicie już, jak mi to zaczyna wychodzić pomału. Trzymajcie się. Hej.